Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dopasuj opisy do pojęć. Uwaga, nie wszystkie opisy należy wykorzystać. Określa pracę, oznaczenie pracy, jaką należy wykonać, aby przemieścić jednostkowy ładunek elektryczny Q między dwoma punktami, czyli szukanym naszym wzorem jest U. Praca przez jednostkowy ładunek elektryczny. Pyk. U to oczywiście napięcie elektryczne, czyli tutaj jedynka. Jednostka energii i pracy. Tutaj do zapamiętania, że mamy E, czyli energię, W, czyli pracę, i jeszcze o zgrozo jest jeszcze Q, czyli ciepło. I one wszystkie mogą być stosowane naprzemienne i ich jednostką jest J, czyli joule. Jednostka. Nie mamy tutaj joula, z tego względu, że nie wszystkie opisy należy wykorzystać i dwójki wykorzystywać nie będziemy. Jednostka napięcia elektrycznego, czyli jednostką U jest V, volt, czyli tutaj dajemy trójeczkę. Jednostka natężenia prądu. I to natężenie prądu i I jest w A, czyli w amperach. Tu dajemy czwórkę. Uporządkowany ruch ładunków elektrycznych to przepływ prądu elektrycznego. Piąteczka. I to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.